Ja bym...
Co? Nie, ale... Dwa nożyce. Dobry, dobry. Dawaj, patrz, patrz, patrz.
Nie lubię złotego koloru. Taki kurwa... No cringe'owy dosyć.
Dobra, teraz nie spierdalę tego, zobaczysz.
Dobra, ja...
Widziałem. <laughs> Jaki chłop. O ty cwelu. Dobra, patrz, teraz mi wyjdzie. Kurwa.
Zbieram emeraldy. Dobra, ile? Mam osiem, mam osiem, mam osiem! Wracam, wracam, wracam do bazy. Mam osiem, mam osiem e, emeraldów.
Dobra, dobra, spierdolisz się.
Ej, dobra, to ja kupuję obsa i wy, wysadzam w powietrze ten nasz bed. Pilnuj.
Dobra, idę do białych cweli. Kurwa. Siema. O ty gnoju.
Masz kurwa bazy pilnować mnie. <laughs> Ja bym nie, ja nie popełnię przynajmniej takiego błędu jak ty kurwa, postawisz źle klocek pozycja.
Cicho, cicho, cicho. Gdzie oni mają łóżko? A oni nie mają łóżka. <laughs> Okej.
Dobra, mam osiem, mam osiem, pa, patrzcie już kurwa. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Jakbyś powiedział teraz spierdolisz, spierdolisz, kurwa, to bym cię przeraził.
Okay. Co jest? Czemu? Co?
To banan dostałeś?
Co? Nie, ale... Dwa nożyce. Jakim prawem? Co jest?
Bo to... Bo to Kokscraft. Prezent mam.
O, idzie do... Idzie do mnie. Eee! O ty gnoju.
Ej, ej, we, weź, weź swój dupę, weź swój dupę, bym go fireballem zdjął.
Eee, sam go zdejmę, kurwa. Gdzie ty... <laughs>
Typek tam jest, ała.
O, bez kitu jest!
O kurwa, przeleciało.
Idzie, o, dobry, dobry.
Szkoda, bo te fireballe miały, miały iść na ciebie, ale...
E, co? Patrz, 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 tylko oni zostali.
Kurwa.
Dawaj. O, idą do nas, idą, idą, kurwa. E, dawaj, o, patrz, patrz, patrz.
Nie, nie należy na tym serwerze grać poważnie, tu wystarczy się wpierdalać, gracze sami się zabiją. <laughs> Dobra, taka sama taktyka. Idź na środek, weź, weź na środek, wpierdalaj. Ja pierdolę, daleko. Na łeb upadł.
Co daleko?
<laughs> Wypierdalaj. Weź do mnie podchodź. Nie lubię złotego koloru. Jest taki kurwa, no cringe'owy dosyć.
<laughs> Widzisz mnie?
O kurwa! Jezu, tu ta szyba tych sypaków wygląda jak kurwa barier, jak pustka, nie? Ale się wystraszyłem.
Czy jak twój łeb?
Mamy diamenty przyjęte. Pierdalaj!
O, idzie to! Patrz, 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 patrz.
O kurwa! Ma makro masz, makro masz.
O, kurwa! Patrz, patrz. Nie.
Padł.
Laga dostałem.
<clears throat> Tam coś.
O kurwa!
<laughs> Ja pierdolę, jaki moc kurwa wybudował.
Chłopie, chłopie.
Chodź, chodź ze mną, chodź ze mną.
Idę, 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 idę.
Chodź szybciej, szybciej, szybciej. Ja rozje, ja rozjebię typa. O kurwa, do góry się buduje. Weź mnie zrob... ja...
Dobra, patrz. Kurwa, bo on sam jest.
Idź, idź, a ja go tu zajmę, ja go tu zajmę. Dawaj, dawaj.
Co?
Debilu, kurwa, zjebałeś tam taktykę, ale kutasiarz głupi.
Ej, crash, crasha dostałem.
Padł, padł.
Serio?
Padł. No kurwa, padł.
<laughs> Ty, ty, jest, jest problem, jest problem.
Gryź, gryź, kurwa, gryź.
Jest problem. Bo zieloni środek opanowali, kurwa.
A chuj nam to.
Ty, dobra, idziemy tam.
Widziałeś, co nad tobą przeleciało?
Co? A przeleciało coś w ogóle? <clears throat>
Bardziej nad tobą.
Aha.
Centymetr chujowy.
Jezu, nienawidzę tej mapy, ona jest tak ogromna. Kurwa.
Też nie lubię. Lubię takie...
Czaj, czaj, że ja się budowałem chyba na skos. Kurwa, dwa staki bloków potrzebne są. <laughs>
Na obsa, na obsa dawaj.
Dobra, ale ty.
Kurwa, mam render distance osiem, a nie widzę następnej wyspy, nie?
No, mówię, ja mam na ile? Na szesnaście i widzę tylko, no, nie widzę tamtych dwóch, kurwa. No, już mam osiem, już mam osiem, już mam osiem. No i jest problem, nie wrócę chyba. Nie no, wrócę, dobra, żartuję.
Weź kurwa mnie nie strasz, bo mi już po na Artura kurwa szedł.
<laughs> Bez kitu widziałem. <laughs> Co ty zrobiłeś? <laughs> Dobra, dobra.
Chłop, chłop, chłop robi tego, yy, Brizzy.
Dobra, słuchaj.
Różowy Brizzy robi, chłopie. Albo ma makro. Jak myślisz, umie y, draga, czy, y, czy makro ma? Chyba makro.
Nie wiem. W sumie.
Będę mu wrzucał kurwa, kurwa każde emeraldy. <laughs>
Dobra, teraz nie spierdalę tego, zobaczysz.
Dobra, ja będę się...
Słuchaj, jest problem. <laughs> O Jezu, myślałem, że to...
Tym razem ja kolor obsydian.
Ej, nie, naprawdę, tego nie było zamierzone, okej?
Kurwa!
Jak się z tym czujesz? Nie obroniłeś się przed fireballem.
Dobra, mamy beda zajebiste, <laughs> zajebiście budowanego.
Pizda jesteś, kurwa, zjebał postawić lopsa. No to za kurwa trzeba być mózgiem.
Cicho. O, różowy jest, pa, pa, patrz, ale różowego mamy teraz, kurwa. Sfelu, chodź tu, kurwa, Aleksie, jebany. O, jaki pojeb, jaki pojeb, jaki pojeb!
Zieloni y, nie mają beda.
Nie mają? Różo, róż, różowi mają.
Nie mają, bo rozjebałem. Ale zieloni, kurwa, głuchy jesteś.
A.
Kupimy fireballa specjalnie dla ciebie.
<laughs>
Taka okazja się nie powtórzy. Czerwony chyba trzeba najpierw rozjebać.
Słuchaj, różowi mnie wkurwili.
<laughs>
Idę na różowy, różowy.
No słuchaj, bo pizdeczka jesteś ogólnie.
Zamknij drzwi. O Jezu!
O kurwa!
Skraszowało mi, kurwa, M C K. O Jezus Maria, ile rzeczy, ile rzeczy. O, zabije mnie. Eee, eee.
W ogóle jesteś tak by the way.
O kurwa, jest u mnie. A, łatwo, łatwo.
Ty jesteś w ogóle.
Ja jestem u około różowych.
Hmm. To ja zajmę się czerwonymi, żeby nam nie rozpierdolili tam niczego, wiesz co chodzi. O kurwa, dopiero się zorientowałem, że mam y, sześć emeraldów eku.
Okej. No to... Nie przypierdol ich. E, różowy idzie do nas chyba. Cyk, chyba. Gnoju.
O kurwa, nie spodziewałem się.
A, widzisz? Patrz. Co z tego, że ziomek był A F K? Dobra, to ja może spadnę.
Patrz, patrz. Patrz na to, chodź.
Co? <laughs> Co za handel nielegalnymi emeraldami?
O kurwa, nie wziąłeś.
<laughs> Kurwa, gnoju.
Masz tu.
Dobra, co bierzemy?
Nie wiem, obca. Idzie!
Gdzie o, idzie bez kitu?
Chodź!
<laughs>
Przy każdym ataku trzeba drzeć mordę, żeby, żeby przeciwnika wystraszyć. Osiem diamentów tu zostawiam.
Kurwa, nie, to nie wyszło.
Mnie nawet kurwa nie dotknął.
Ja wyleciałem jak...
Ja spadłem. Dziewięć emeraldów.
Ile?
Dziewięć, yy, dziewięć diamentów, sorry.
Dobra, słuchaj, naprawimy ten błąd. Jak ci się podoba? <laughs> Kurwa, nie udało się.
<laughs> Weź, kurwa, frajerze.
Cynamonek, cwelu. Już musiałem tyle przeswitować. Ty, oni robią fortecę.
Na...
Już kurwa. Oni fortecę robią.
A, bo różowych roz... już rozjebaliśmy, dobra.
No, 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 no. Oni jakieś fortecę robią, ty.
Dobra, chodź tam, no, kurwa, na północ, rozumiem. Ale, ale pamiętaj, a, pa, <laughs> pamiętaj, jak atakujesz, to drzyj mordę, albo, wiesz, aby roz, yy, sprowokować przeciwnika.
O kurwa!
Czerwonego bij! On ma diamentowego seta! Łatwa arena, szybka, szybka. A bo ty jeszcze dobra! Myślałem, że ty... Ale skutesiłeś.
Czekaj, da się ich tu zablokować jakoś? O, da się. No, czemu zniszczyłeś się? Chciałem się z nimi pobawić.
<laughs> Mogłeś mówić, kurwa, no.
Kurwa, patrz. <laughs> Nie wypuścimy ich.
Dawaj, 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 pobawimy się, kurwa.
O, co jest?
Wyszli, wyszli.
Wyszli, ale jaja. Gdzie ty masz statystyki?
No tutaj na lobby.
Ci, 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 ci. O, jest.
Wyjść tam, Bedwars.
Wygrane pięć, zabicia jedenaście, zniszczone łóżka siedem.
Jak wygrane pięć grałeś tu wcześniej?
No.
Aha, dobra, bo ja nie grałem tu wcześniej.
Czasami. Win streak pięć, patrz, jeszcze nigdy nie przegrałem, ale zajebiście.
Ja cztery.
O, jakiś V I P jest, patrz, pa, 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 pa.
O kurwa, Juluska. Ej, ciekawe, czy tu są gadżety, nie? Są tu gadżety? Chyba nie ma.
Nie, chyba nie ma. To, to nie derp. O kurwa, o Jezus Maria, co się stało?
Ale pamiętaj, pamiętaj, <clears throat> żeby sprowokować yy, przeciwnika, rozproszyć przeciwnika, musisz drzeć mordę do mikrofonu, nie? Wiesz co chodzi, nie? To jest taktyka kurwa każdego gracza.
Tak, tak. Tak, tak, to jest najlepsza taktyka, kurwa.
Będziesz tak robić? Będziesz?
Oczywiście, że będę.
Ja pierdolę, znów ta mapa długa.
O Jezus Maria, faktycznie.
A ty mi się nie drzyj, bo kurwa spadnę.
Spierdolić się.
Mam okazję drzeć mordę, póki rodziców nie ma w domu. O kurwa, idą, idą, idą!
Idą?
Buduj te łóżko, frajerze!
O kurwa, dobra, dobra.
Kurwa, <laughs> jaki gówno.
Do, ej. No i po co to? O, bez kitu idą, bez kitu idą.
Jakiś...
O, spierdolił się.
O kurwa, o kurwa, o ja pierdolę.
<laughs> Zabił cię jakiś frajer?
Ta, bo tego.
Jakiś...
Bo nie mam, nie mam nic do wytłumaczenia, po prostu mnie zajebał.
Jak, jakiś Patryku. Hyper? O kurwa, o Jezu.
Rozjebałeś już im?
No.
O kurwa, dwóch! Czemu nie mówisz?
Jezu, no bo mówię, że... O Jezu, ale ty jesteś jednak, masz łeb kurwa pokroju, nie wiem, mrówki, ty.
Ej, kurwa. Idą! Idą!
Ci wyjebał się. Co ty robisz? Gdzie idą, jak nie idą, kurwa?
No idą, a nie jednak się wycofałem, Patryku Hyper. Biegnij, biegnij, śmiało. Biegnij.
Idzie, idzie. O ty kurwa.
Bij frajera.
E, zabił, zabił mnie. Dobre, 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 chociaż mamy hipera.
A ja drugiego. Dobra.
E, dobra, idź, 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 idź. Jak go...
On idzie do nas, idzie do nas.
Jak go nie zajebiesz, to jesteś frajerem.
Chwila pierdolił. O kurwa, firebola mi rzucił, ale go odbiłem.
O, nie będę widział.
Ej, bo ja, ja tu, on chyba mnie zajebie. A nie.
Tak jest, tak jest. Kurwa. Kurwa. Kurwa, kurwa, osiem emeraldów mam, ty kurwa.
Czemu nie mówisz?
Ej, gnoju.
Ej, mamy jeszcze drugiego. Łap, łap, łap.
Kurwa. Gnojowa. I siedem diaksów. A, bym ci kurwa zabił, normalnie.
A było tam już zupełnego raka. A.
Eee, wyjdź. Dobra, tym razem nie spierdoliłem, że tej. Yy. No, tak.
O, biegnie, biegnie, no biegnie, biegnie. Masz, masz, patrz, chodź, chodź. Narada, narada, chodź narada.
Jak w Amogusie.
<laughs>
Na chuj mi te dwa M. Ej, to jest plan normalnie, żeby rozjebać sąsiada, iść na środek po obsydian, nie? Normalnie będziemy wygrywać każdą arenę. O ty, patrz, patrz, jaki, jaki pojeb, jaki pojeb, jaki pojeb.
No makro ma, makro ma, kurwa, nie widzę.
O kurwa! Ej, jaki, jakie pojeby, jakie pojeby. Patrz, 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 gruby snacks.
No patrz, kurwa, jak to się robi, ty nie umiesz. Mam, mam, mam sześć M, mam sześć M, gdzie jest?
To wracaj, wracaj, kurwa. Halo, co jest? Znowu mam, kurwa, y, y, dwa razy nożyczki mam znowu. Wyjebiesz się. Uważaj, tam jest dziura, uważaj. Weź, weź te diamenty przy okazji.
Masz.
Kurwa, idź do... O Jezus Maria, no! No! Ej, trzeba tych, trzeba tych skurwysynów i wiesz których.
Masz.
Niebieskich zajebać, bo oni są, kurwa... Przy... O, idą do nas, idzie, idzie, uważaj!
Zabij, zabij, bez litości.
Uważaj! Bez litości?
Nie pierdol się.
Kurwa, jakiś gruby snacks.
Pamiętaj, aby drzeć mordę.
Ah!
<laughs> To miało być.
<laughs>
Nawet nie jest okrzyk godowy, kurwa.
Ej, wynocha stąd, cweluchu. Ej, dr...
O, słyszałem, słyszałeś mojego psa!
o... Ej, on drabinek używa, jaki pojeb. Dawaj do tych cweli. O kurwa.
A na mnie rozjebie nikt inny.
A, w dupie to mam. O, co ty nie wiem, myślałeś, że nie wiem, że masz firebola?
Śmieszny byłby, jakbyś spadł. Jestem za tobą, no kurwa, uważaj.
O kurwa, dziura tu by... <laughs> Zabijesz ich, dasz radę, dasz radę. Tego cwela. Nie dasz rady. O, dobry, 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 lecisz, lecisz.
Kurwa, jakbyś był tu ze mną, to by było łatwiej. Spadłeś, bo nie umiesz grać.
Nie, bo cwel... Kurwa, firebola mi rzucił i tam była...
Wszystko z ciebie.
Tam była dziura. Dobra, idziemy, idziemy na ich, cwela.
A poczekaj na mnie. Właśnie emeraldy im wyrzucaj.
Gdzie ty je? Poczekaj nam. Poczekaj.
No ale tutaj idą, no. Jak mam czekać na ciebie, jak kurwa spadłeś, debilu.
Ej, bez kitu. Zamknij ryj, dobra, dobra, ej, uciekaj, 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 odgoń, odgoń, od, idź do, po prawo, po prawo, o kurwa, ale nie do nas, nie do nas, nie, nie. Dobra, czekaj, bo jed...
Emeraldy im będę kurwa wyrzucał.
Bo gruby Snacks się cofnął.
Goni mnie, goni mnie frajer.
Dobra, masz jeden na jednego.
Dedam, dedam. O kurwa! Zrobili mi tego, okrążenie.
Dobra, czekaj, ja ich mam, ja ich mam, ja ich mam, ja ich mam.
Gruby flank, rzeczywiście. <laughs> Fireballem go! Frajera głupiego.
Ej, bez kitu, oni są tam, oni jeszcze coś próbują, jak oni łóżka nie mają, swoje. Dawaj, dawaj. Szybciej, szybciej.
O, o, o.
Szybciej, szybciej.
O kurwa, na drugi ekran przełączyłem, czekaj, jak to się zmienia? Czekaj, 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 jak się, jak się, jak się przełączę na drugi ekran? Czekaj, jak to się zrobi? Kurwa! Ten, ten skrót.
Wcale cię nie pod... Wcale cię nie podkopałem.
Frajerze głupi. Wiesz, że miałem dwadzieścia diamentów? Zdaję sobie z tego sprawę.
Eee, tak, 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 tak. Wmawiaj sobie. Ej, czekaj, tam jest woda. Dam radę, dam radę, dam radę, dam radę.
Dobra, dobra, szybko fireball, szybko fireball, zanim nie, nie wyszedł.
Patrz, tu jest woda. O, o, o dobra, pa, <gasps> żyję.
Dobra, szybko fireball, fireball!
Co nie?
Kurwa, zdejmę z tego fireballa.
Kurwa, nie dasz rady. Ej, ty, bo zielone łóżka chyba, gdzie jest zielony? O, tu jest.
Będziesz w naszej bazie.
Tu, tu jest, tu jest, tu jest, tu jest.
Ale fireball zostali ciebie, kurwa, to combo było.
O, wygraliśmy.